W małej wiosce pod lasem mieszkała dziewczynka o imieniu Luna. Każdej nocy obserwowała gwiazdy, wierząc, że jedna z nich kiedyś do niej przemówi. Pewnego wieczoru ujrzała na niebie niezwykły blask, jaśniejszy niż wszystkie inne. Światło opadło w kierunku lasu. Luna bez wahania pobiegła za nim. Wśród drzew znalazła małą, świecącą kulę, która drżała jakby ze strachu. Proszę, pomóż mi wrócić na niebo, wyszeptało światło cienkim głosem. Luna wzięła kulę w dłonie. Była ciepła i delikatna. Gdy zrobiła krok, z ziemi wyrosła wąska, lśniąca ścieżka prowadząca prosto ku szczytowi pobliskiego wzgórza. Kiedy dotarła na górę, kula rozbłysła tak mocno, że Luna musiała zamknąć oczy. Po chwili światło wzniosło się ponad chmury, a na niebie zapłonęła nowa gwiazda, większa i piękniejsza niż wszystkie. Luna uśmiechnęła się. Wiedziała, że od teraz każdej nocy ta gwiazda będzie świecić tylko dla niej.